Okiem studenta. Podcast Wybieram WUM.
Przepytywaliśmy już studentów kierunku farmacja, techniki dentystyczne, lekarskiego. Teraz przyszła kolej na pielęgniarstwo. Jest z nami Magda. Kacper jest na ratownictwie medycznym i Saskia na położnictwie.
Tak jest.
Hej, hej.
Pielęgniarstwo, ratownictwo medyczne i położnictwo to są takie zyskujące kierunki studiów przyszłościowe. Te zawody cieszą się ogromnym takim uznaniem społecznym. Dlaczego wy się zdecydowaliście akurat na pielęgniarstwo, ratownictwo czy położnictwo?
Mogę zacząć? Od razu trudne pytanie na początek. No nie wiem, myślę, że większość z nas tak ma, że raczej było dużo elementów, które na to wpłynęły. Mogę od razu tutaj z ręką na sercu powiedzieć, że położnictwo było moim jedynym kierunkiem tak naprawdę, który chciałam wybrać. A to, co mnie skłoniło, to to, że taka praca z ludźmi, pomoc drugiej osobie, praca z kobietami. Wiadomo, byłam na biochemię, więc te kierunki medyczne, ta biologia tak jakoś zawsze w tym wszystkim była, ale przede wszystkim praca z drugim człowiekiem.
Kacper?
No, ratownictwo, bo chciałem działać na pierwszej linii, po prostu. Być tą osobą, która będzie przyjeżdżała jako pierwsza do pacjenta, miała z nim pierwszy kontakt. Jest to przygoda na pewno, dużo adrenaliny, a no, mogę powiedzieć za siebie, że na pewno ja bardzo lubię tą adrenalinę w życiu i bez niej to tak się słabo funkcjonuje. Myślę, że większość nas osób na roku również faktycznie też lubi w naszym zawodzie to, że dzieje się, że żaden dzień nie jest taki sam jak inny, no i to, że faktycznie my jesteśmy tym pierwszym ogniwem, które nawiązuje kontakt z pacjentem.
Magda?
Ja wybrałam pielęgniarstwo, bo chciałam pracować z ludźmi i w sensie takim, że z pacjentem, i w sensie takim, że w zespole. I potem już jak zaczęłam zgłębiać temat, co można robić po pielęgniarstwie, to jeszcze bardziej się utwierdziłam w tym, że to jest dobry wybór, bo jest możliwość rozwoju pod względem miejsc pracy i jest możliwość rozwoju takiego i naukowego. Jest naprawdę dużo, dużo możliwości i też to, że jest praca stabilna po studiach, to dla mnie był taki bardzo, bardzo ważny punkt.
A już tutaj Saskia wspomniałaś o biolchemii. A co trzeba zrobić, żeby dostać się na położnictwo, ratownictwo czy pielęgniarstwo? Czy to właśnie musi być biolchem i co zdawaliście na maturze?
No, w naszym przypadku zdecydowanie nie musi być biolchem. Na położnictwo liczona jest matura z polskiego, z angielskiego to podstawy. No i jedno rozszerzenie, gdzie oczywiście te biologiczno-chemiczne przedmioty są wyżej punktowane. Nie zmienia faktu, że można na spokojnie dostać się bez tej biologii i chemii. No chociaż to są przedmioty, które się przydadzą po prostu na studiach. Myślę, że każdy z nas może to powiedzieć, że jeśli ktoś był na biochemię, to ma taki pewien krok do przodu w niektórych przedmiotach, takich jak anatomia, czy biochemia, czy tego typu. Ale nie trzeba.
Tak.
Tak, no ja tutaj, no, chyba że ty.
Magda?
Na pielęgniarstwo wygląda rekrutacja bardzo podobnie, też trzeba mieć właśnie polski, język obcy i dowolny przedmiot dodatkowy. Tak samo biologia, chemia są, fizyka i WOS są wyżej punktowane. No ale tak, wcale nie trzeba być na biochemii.
Właśnie WOS. Wcale nie trzeba być na biochemię. No tak, humanista też się na spokojnie.
Humanista się dostanie na wasz kierunek?
Myślę, że dużo u nas było osób, które wcale aż tak z tą biologią jakoś się nie przyjaźniły. No i u nas nie ma żadnego egzaminu jakby wstępnego na studiach.
Mhm.
Nie wiem, czy gdzie na którychś innych kierunkach.
Mhm.
U nas był, ale to mój rocznik był ostatnim, który miał testy sprawnościowe.
O.
A teraz je wycofali. Czy dobrze, czy nie, to debata cały czas się toczy, ale żeby się dostać, no to uwaga, uwaga, ratownictwo jest jeszcze lepsze, bo nie trzeba tego polskiego mieć, więc angielski podstawowy i rozszerzenie te biochemiczne, tak jak u was, są punktowane wyżej, tak, czyli ta biologia, chemia, fizyka.
Może też WOS.
Za WOS jest przelicznik razy 1 rozszerzenie, a za te biochemiczne jest 1,4, więc można jako humanista z angielskiego i z WOS-u się rekrutować. Po biochemii na pewno będzie łatwiej, bo też to, co dziewczyny tutaj mówiły, że biochemia czy inne przedmioty powiązane stricte, no, będzie łatwiej ogarnąć.
Jednak łatwiej na samych studiach.
Tak.
Mówiłeś, Kacper, że miałeś testy sprawnościowe i tu moje kolejne pytanie się nasuwa. Czy studiując na przykład ratownictwo medyczne, czy dziewczyny pielęgniarstwo i położnictwo, trzeba mieć jakieś uwarunkowania?
No to co, ja zaczynam.
Zaczynaj.
Okej, dobrze. No z ratownictwem medycznym mam wrażenie, że taki jest stereotyp, że trzeba być faktycznie wybitnie sprawnym fizycznie i okej, to się przydaje, tak? Ta siła, ta sprawność fizyczna faktycznie się przydaje, szczególnie jeżeli jeździmy w zespołach dwuosobowych.
Mhm.
No w takiej sytuacji, tak, gdzieś dobrze mieć troszkę tej krzepy. Z drugiej strony nie trzeba być Schwarzeneggerem czy jakimś innym kulturystą, żeby sobie poradzić, bo zawsze jak sytuacja nas przerasta, to po prostu wzywamy strażaków.
Mhm.
I to nie jest tak, że tylko zespoły, w których, nie wiem, jedna osoba, nie wiem, jest jedna kobieta i drugą osobą jest mężczyzna, czy dwuosobowe, gdzie jeżdżą dwie dziewczyny, tak. Tylko takie zespoły wzywają pomoc absolutnie. No w momencie, gdy mamy pacjenta, który waży 140 kg, mamy go znieść po krętych schodach. O, ja się tego nie podejmę, ja lubię swoje plecy, lubię swoje kolana, podziękuję. Więc dzwonimy po strażaków, oni przyjeżdżają, pomagają nam z tym, więc tutaj ta krzepa, mówiąc <laughs> kolokwialnie, nie jest takim warunkiem koniecznym. Przydaje się, ale bez niej też można sobie poradzić. Myślę, że ważniejsze są te umiejętności miękkie.
Mhm.
To też jest taki, mam wrażenie, że mit, że kobiety w ratownictwie medycznym i tak dalej. No nie, kobiety są bardzo, bardzo ważnym elementem zespołu. Są przypadki skrajne, które może tutaj, żeby naszych słuchaczy czy widzów <clears throat> nie ten, jakiejś im traumy nie wywoływać, nie będę przywoływał bezpośrednio przypadków klinicznych, które gdzieś się zdarzały, ale mieliśmy sytuację, gdzie pacjentki po prostu nie chciały rozmawiać z mężczyzną ze względu na jakieś traumy, tak, których doświadczyły w niedawnym czasie i dopóki nie przyszła ratowniczka do nich, no to Nie szło zebrać żadnego wywiadu, dowiedzieć się, co się stało, więc kobiety w systemie Państwowego Ratownictwa Medycznego są bardzo wartościowe, nie zawsze niestety doceniane, ale naprawdę bardzo wartościowymi członkami.
Mhm. A dziewczyny, jak jest u was i jak z tymi właśnie uwarunkowaniami? Musicie być empatyczne, ale też silne.
No to myślę, że tak. Ogólnie sprawność fizyczna zawsze jest przydatna, bo wiadomo, że są sytuacje, w których trzeba przewieźć gdzieś pacjenta, nawet pomóc w trakcie porodu, jakąś konkretną pozycję przyjąć czy przytrzymać podczas, nie wiem, noworodka. Wiadomo, że noworodki aż takie silne nie są, chociaż można się zdziwić <laughs> podczas pobrania krwi. Więc ta siła, po prostu sprawność fizyczna to jest coś takiego, co po prostu każdy tak naprawdę powinien mieć. No ale no przede wszystkim te umiejętności miękkie. Empatia, szacunek do drugiego człowieka i ogólnie taka umiejętność współpracy z drugim człowiekiem, czy to w zespole, czy po prostu z pacjentem, no to jest taka podstawa, ale nie tylko dla położnictwa. Myślę, że tak naprawdę każdy kierunek medyczny no tego potrzebuje. I tutaj po prostu praca z pacjentem równa się empatia i równa się szacunek i taka po prostu taka wrażliwość na pewno, co nie zmienia faktu, że taką siłę psychiczną no, trzeba być odpornym na stres, odpornym na docinki różnych osób, odpornym na komentarze tak naprawdę z każdej strony, no bo taki jest po prostu ten zawód. Jesteśmy bardzo narażeni, co nie zmienia faktu, że na pewno myślę, że tutaj no, każdy sobie jakoś tam w swój sposób poradzi, znajdzie swój kierunek, swoją specjalizację i myślę, że jakoś tam będzie okej, ale te umiejętności miękkie to taka podstawa.
Tak, na pielęgniarstwie też zdecydowanie umiejętności miękkie to podstawa, empatia, komunikacja i z pacjentem, i w zespole, i ta umiejętność radzenia sobie ze stresem, to wszystko pomaga. No, przy tym aktywność, jakaś sprawność fizyczna i taka nasza forma fizyczna, okej, jest no, też pożądana, bo jest nam po prostu łatwiej. Poza tym aktywność fizyczna zmniejsza stres, więc też można trochę sobie odpocząć po zajęciach czy po pracy. Więc to na pewno, ale zdecydowanie te umiejętności komunikacyjne są na pierwszym miejscu i coraz bardziej się na to też zwraca uwagę.
A czy macie na studiach takie właśnie zajęcia, gdzie ćwiczycie umiejętności miękkie?
Tak.
Tak, mamy tego sporo, przynajmniej u nas na ratownictwie. Na pierwszym roku mieliśmy psychologię przez cały rok bodajże i zajęcia z komunikacji.
My chyba przez semestr. Nie jest to tak też nie, na 100% pewna nie jestem, bo to różnie te.
To tak wylatuje, ale nie, u nas to było przez cały rok, jestem pewien, bo pamiętam jak zdawałem egzamin.
Ale psychologia jest i komunikacja, pedagogika, to wszystko takie związane właśnie z drugim człowiekiem, to na pierwszym roku raczej wszystko jest omawiane.
Tak.
No i na komunikacji wiadomo, że my mieliśmy trochę online, ale stacjonarnie też były scenki przeprowadzane i rzeczywiście konkretna sytuacja z pacjentką, która miała jakieś trudności, czy to z karmieniem piersią, czy po prostu jakieś różne inne, no to troszeczkę byliśmy przygotowywani na to.
Mhm.
No, my tej komunikacji jeszcze teraz troszkę mamy na drugim roku.
No bo ci pacjenci różni się trafiają i
Mhm.
no szczególnie tak jakby z myślą o tym działaniu w zespołach ratownictwa medycznego, jak jesteśmy w szpitalu, tak, na sorze, zawsze można wezwać kogoś do pomocy. Jak jesteśmy we dwójkę, przyjeżdżamy na miejsce i jest jakiś problem, to musimy sobie z nim poradzić we dwójkę.
Mhm.
Więc te umiejętności miękkie tutaj są bardzo ważne, bo jak pacjent jest, nie wiem, agresywny, jest pod wpływem różnego rodzaju używek, tak, to chcemy przede wszystkim deeskalować całą sytuację, a nie doprowadzać do sytuacji, gdzie ta siła fizyczna będzie niezbędna, więc tutaj znowu umiejętności miękkie są dużo ważniejsze. A jak coś się dzieje, no to tak, szybka reocena, nie jest bezpiecznie, <laughs> do widzenia. <laughs> I wzywamy wsparcie po prostu wtedy.
Mhm.
Tak, na pielęgniarstwie też mamy komunikację medyczną, mamy psychologię, pedagogikę, socjologię. Teraz ja jestem na pierwszym roku studiów magisterskich, więc mieliśmy psychologię zdrowia, w ramach której też znowu jest powtórka, trochę inne aspekty są omawiane z komunikacji medycznej i naprawdę te zajęcia są nieocenione potem w takiej praktyce już z pacjentem. Bo spotykają nas naprawdę różne sytuacje i też trzeba umieć znaleźć sobie spokój, żeby zapewnić spokój i bezpieczeństwo pacjentowi czy reszcie zespołu.
Mhm. Wiele już słyszałam o anatomii, o egzaminie, o szpilkach, ale chciałam się też zapytać, czy na położnictwie, ratownictwie czy pielęgniarstwie są inne takie cięższe egzaminy, przedmioty, o których dużo się mówi.
No tak się zastanawiam, bo tak anatomia, no to anatomia jest anatomią, to jest potężny przedmiot, u nas jest akurat przez jeden semestr. Szpilek nie mamy na położnictwie, więc jeśli ktoś się boi szpilek, to na położnictwie ich nie ma. Co nie zmienia faktu, że oczywiście kolosów, wejściówek i egzaminów, no egzamin jeden na koniec, ale kolosów i wejściówek jest sporo. No inne takie przedmioty, takie, które rzeczywiście, których się boimy, to może nie, że boimy się, ale na trzecim roku jest egzamin z technik położniczych, czyli nasz główny przedmiot, który przez 3 lata jest prowadzony, więc tak naprawdę sam egzamin nie jest super trudny, bo my tę wiedzę mamy przez wszystkie 3 lata powtarzaną na każdym oddziale, ale po prostu jest obszerny. Bo jednak to jest wiedza z wszystkich 3 lat, to jest wiedza, która będzie podstawą naszego przyszłego zawodu. Więc ja bardzo zawsze lubiłam ten przedmiot, co nie zmienia faktu, że oczywiście się stresowałam przed egzaminem, jakby nie patrzeć. Więc myślę, że techniki położnicze po prostu przez to, że to jest przedmiot trzyletni, to dlatego są takim ważnym, ważnym egzaminem. A myślę, że tak inne to no zależy, co kto lubi. Jeśli ktoś bardziej jest zainteresowany, to będzie się mniej stresował, czy to ginekologią, czy właśnie podstawami opieki położniczej. No ale nie wiem, myślę, że anatomia i techniki to takie <laughs> dwa duże, duże egzaminy.
Na pielęgniarstwie naszym największym przedmiotem na pierwszym roku studiów licencjackich są podstawy pielęgniarstwa i najpierw mamy zajęcia takie w pracowniach umiejętności z fantomami w takich symulacyjnych warunkach, a potem w drugim semestrze pierwszego roku, w semestrze letnim, pierwszy raz mamy kontakt z pacjentem.
Magda?
Ten przedmiot się kończy też dosyć dużym egzaminem. No i u nas z praktycznych egzaminów, no to na pewno końcowy egzamin całych studiów, ten egzamin dyplomowy, no to to jest egzamin i teoretyczny, i praktyczny. Więc no, to był dla mnie stres, ale to trzeba sobie powiedzieć, że muszę to zrobić, żeby być pielęgniarką, czy żeby skończyć studia, żeby być pielęgniarką i gdzieś stres jest większy przed egzaminem zdecydowanie niż w trakcie czy po, bo te wyobrażenia o egzaminie zazwyczaj są gorsze niż sam egzamin.
W toku.
No, u nas ta anatomia na pierwszym roku faktycznie jest kojarzona z takim przedmiotem, który pewien odsiew, tak, pewnego odsiewu dokonuje. Drugim takim jest biochemia.
Mhm.
Anatomia trwa rok, biochemia jeden semestr i no, część ludzi faktycznie na tej biochemii po pierwszym semestrze odpadła. No i tu, tak jak na początku rozmawialiśmy, jeżeli ktoś ma ten background, tak, biolchemowy, no to z biochemią sobie poradzi bez problemu. Jeżeli go nie ma, no to chwilkę musi nad tym przysiąść, ale nie jest to nic wykonalnego. Też bardzo często studenci, którzy gdzieś tam troszeczkę lepiej ogarniają temat, pomagają tym, którzy mają większe trudności, więc tłumaczymy sobie nawzajem, tak, za jakąś czekoladkę czy coś się można załapać na takie korepetycje. No w kwestii anatomii, no podstawą to jest po prostu regularnie się uczyć. No i jak człowiek jest na bieżąco z materiałem, to ten przedmiot nie powinien stwarzać jakichś większych trudności, przynajmniej u nas tak było. Zakres materiału, mam wrażenie, że porównując do kierunku na przykład lekarskiego <laughs> jest naprawdę w pełni zasięgu każdej osoby, która uczciwie usiądzie nad tym i się pouczy.
Mhm.
Tak, to co Kacper wspomniał, że można liczyć na pomoc taką wewnątrz grup czy na roku, to jest nieocenione w przygotowaniu do egzaminu, czy w ogóle w wymianie jakichś materiałów. Naprawdę to jest nieocenione i też to, jakich ludzi się spotyka, myślę, na naszych kierunkach, to jest super. To te więzi, które tworzymy już w trakcie praktyk, to jest nieocenione i na pewno wyjątkowe i to powoduje, że te kierunki nasze, położnictwo, ratownictwo, pielęgniarstwo są naprawdę wyjątkowe, bo te relacje, które tworzymy z innymi studentami, to jest coś super, naprawdę.
To prawda. No ja właśnie teraz, no my jesteśmy niedawno po stacjonarnym dniu otwartym, kiedy integracja międzykierunkowa była po prostu szczyty swoje osiągała.
Potwierdzam.
To znaczy?
Dokładnie tutaj. No my prowadziłyśmy szybki kurs porodu dla ratownictwa i sprawdzałyśmy wiedzę ratownictwa z porodu, bo jakby nie patrzeć, porody na ratownictwie również mogą się zdarzyć. I tutaj Kacper się śmieje, że to nie szło, a to szło bardzo dobrze i my byliśmy bardzo pod wrażeniem. Więc nie, no te, jakby rzeczywiście te nasze kierunki, oprócz tego, że dobrze się ze sobą dogadują, no to po prostu no, ludzie są fajni i taka prawda. I rzeczywiście ta współpraca, wiadomo, że głównie w sensie w danym kierunku, ale też międzykierunkowa jest podstawą tak naprawdę.
Mhm. Z tego, co mówicie, teraz współpracowaliście ze sobą na dniu otwartym, ale tak przyszłościowo, jak już pójdziecie do pracy, To są zawody, które mogą ze sobą współpracować, prawda? Tutaj właśnie uczyłyście chłopaków z ratownictwa porodu, no bo to się może wydarzyć.
To jest nasz największy koszmar, który po prostu śni się noc w noc, że pacjentka nagle zaczyna rodzić w karetce, po prostu
Nie rozumiem tego. No, ale nie, no to prawda, że będziemy się na pewno jakoś tam wymieniać pomiędzy oddziałami i się widywać, więc no myślę, że współpraca na studiach rzeczywiście dobrze owocuje tutaj współpracę później w pracy.
Uzupełniać.
No tak, można się sporo rzeczy od siebie nawzajem nauczyć, bo może będziemy mniej przerażeni tą perspektywą porodu w karetce, jak troszkę jeszcze koleżanki nas z położnictwa przycisną.
No my czekamy, jak będziemy mogli się przejechać karetką, więc to nie było takie bez... <laughs> tak po prostu.
A kiedy zaczynacie pracę z pacjentem?
Na pielęgniarstwie mamy pierwszy kontakt z pacjentem w drugim semestrze studiów licencjackich, więc w zasadzie szybko wtedy
To zaczyna.
Szybko.
idziemy z nauczycielem z podstaw pielęgniarstwa właśnie do szpitala i trenujemy wszystkie te umiejętności, które opanowywałyśmy przez cały semestr zimowy w pracowni umiejętności, więc no, idziemy dosyć szybko, już mamy kontakt z pacjentem. Myślę, że to jest dosyć wcześnie, potem są praktyki wakacyjne, potem już drugi, trzeci rok to już są w zasadzie tylko bloki kliniczne, więc naprawdę tej praktyki jest bardzo dużo, no ale wiedza też jest jakby podstawą do tej praktyki, więc bez wiedzy też no, nie mamy z czym do tego pacjenta podejść, jak nie mamy wiedzy.
Mhm.
Ale no, studia mają profil praktyczny, więc tak są bardziej praktyczne.
Kacper?
U nas jest dokładnie tak samo, więc...
No, my pierwsze praktyki na pierwszym roku mieliśmy, bo u nas, nie wiem, u was to są jakieś zajęcia w szpitalu czy coś takiego, u nas są praktyki śródroczne po prostu i odbyć kiedy się chce. Tak naprawdę jest czas od początku do końca pierwszego roku, na drugim roku i na trzecim też mamy te praktyki.
Mhm.
I na pierwszym roku pamiętam, że praktyki zacząłem odbywać pod koniec listopada, czyli będąc półtora miesiąca na studiach. No a później kolejne praktyki już zdobywamy w szpitalnym oddziale ratunkowym, w zespołach ratownictwa medycznego oraz na zajęciach, tak jak tutaj koleżanki, też mamy w Centrum Symulacji Medycznych, więc to nie jest tak, że uczymy się wszystkiego na pacjentach, żeby nie było spokojnie, ale faktycznie te praktyki są bardzo szybko, bardzo szybko jest ten kontakt z pacjentem, co też mi się na tych studiach bardzo podoba.
Mhm. Nasz uniwersytet ma dużą bazę kliniczną. Czy to ułatwia w nauce i jak to jest u was, Saskia?
No, nie no, ogólnie no szpitale, tak naprawdę praktyki w szpitalach to jest podstawa naszej wiedzy, tak naprawdę. Myślę, że najwięcej się nauczyliśmy na praktykach. Wiadomo, że ta teoria z zajęć no, jest potrzebna, żeby później na te praktyki pójść, co nie zmienia faktu, że leki czy konkretne czynności, no to tak naprawdę dopiero na oddziałach. No i to, że tyle jest szpitali klinicznych, do których troszeczkę łatwiej się dostać na praktyki, no bo jednak są prostudenckie, no to na pewno ułatwia.
No i a tych praktyk jest naprawdę bardzo dużo. Na położnictwie jest najwięcej praktyk w ogóle z wszystkich kierunków w ogóle na WUM-ie. Przez te 3 lata mamy więcej praktyk niż na przykład lekarski, przynajmniej tak było dotychczas. Może to się kiedyś zmieni, ale aktualnie tak to wygląda. Zarówno tak jak tutaj Magda mówiła, zaczynamy właśnie w drugim semestrze pierwszego roku i lecimy już później do końca, a oprócz tego są te wakacyjne, indywidualne, które tam we własnym zakresie możemy wyrobić. Więc no, szpitale to jest podstawa. I myślę, że to jest podstawa każdego z naszych kierunków po prostu. Ta praca z pacjentem bezpośrednia to są te momenty, kiedy najwięcej się uczymy i kiedy się przygotowujemy do pracy.
Mhm.
Tak, to na pewno na pielęgniarstwie tak samo. Te zajęcia praktyczne, praktyki śródroczne czy praktyki wakacyjne to jest moment, w którym naprawdę nauczymy się najwięcej. Człowiek wraca po tych 6 czy kilku godzinach w szpitalu i wie o wiele więcej niż po przeczytaniu samego opisu choroby.
Nie, to się śmiejemy, że 6 czy 8, nie no, my na mniej niż 12 nie idziemy do szpitala. <laughs>
Zależy od praktyk tak naprawdę.
Zależy tak od praktyki.
No tak, ale ja już jakby na aktualnym etapie dla mnie 12 godzin tak mało, że taki pacjent dopiero co wjechał, ja już wychodzę.
I to są właśnie praktyki.
Tak, w ramach praktyk śródrocznych dwunastki robimy.
Mhm.
No ja praktyki odbywałem w innym szpitalu, znaczy na innym szpitalnym oddziale ratunkowym niż tam mamy, powiedzmy, dedykowany, bo jakby praktyki śródroczne mamy ustalone, gdzie zespół ratownictwa medycznego mamy robić, gdzie mamy robić praktyki na sorze. Ja na innym szpitalnym oddziale ratunkowym, też w szpitalu klinicznym te praktyki odbyłem, no i faktycznie dyżury po 12, 24.
Ale 12 albo 12 w nocy to jest podstawa. To jest coś, co my przez cały czas mamy.
Okej, a ile trwają takie praktyki śródroczne?
No śródroczne to zależy. No tak naprawdę u nas no na pierwszym roku, na drugim semestrze to są chyba 4 czy 5 tygodni, co drugi dzień dwunastka.
Mhm.
Później na drugim roku chyba pierwszy semestr u nas, przynajmniej na położnictwie jest teorią, ale drugi semestr to już zaczynamy od lutego praktyki i co ileś tygodni mamy różne bloki, tak jak tutaj Magda mówiła, konkretnych zajęć właśnie w szpitalach i też zwykle dwunastki. Oczywiście jeśli to jest dwunastka, to co drugi dzień. Jeśli to jest 6 godzin, to codziennie, więc to zależy od tego, jak szpital dany sobie to ustawi. No i na trzecim roku też tak naprawdę już od października od razu. Pierwszy tydzień dziewczyny wchodzą na oddziały. To tak samo, taki sam rozkład, więc godzinowo wam nie powiem dokładnie, ale tego jest sporo. No a wakacyjne, no to no na przykład ile? Z patologii ciąży na drugim roku miałyśmy 200 godzin do wyrobienia, ale oprócz patologii ciąży jeszcze techniki położnicze, chirurgia, interna, neonatologia i pediatria, więc tego jest sporo.
No u nas tych praktyk też jest sporo i śródrocznych, bo tam mamy do wyrobienia tych dyżurów dość dużo. Jak ktoś chce więcej, to nie ma problemu zazwyczaj się dogadać, żeby te dyżury sobie podobierać, ewentualnie właśnie można gdzieś na wolontariat skoczyć, żeby się poduczyć, też bardzo fajna opcja. Szpitale chętnie przyjmują. No to, że mamy tych szpitali dużo, tak, to jest na pewno plus. Z drugiej strony faktycznie na zajęcia, jak się gdzieś tam dojeżdża jakiegoś Międzylesia czy na inne Bielany, to jak człowiek mieszka na Ochocie, co się łapie za głowę, myśli sobie, o, co muszę wstać o 5 czy tam 6.
Ale to drobny jakiś tam, powiedzmy, mankament do przeżycia.
Na pielęgniarstwie też mamy dużo tych zajęć praktycznych, ale my raczej chodzimy od 7 do 13 albo od 8 do 14 na 6 godzin. Praktyki wakacyjne, no to już wtedy jest większa dowolność, no bo sami ustalamy z placówką, jak chodzimy, więc można wtedy spróbować też tych dyżurów 12-godzinnych czy 10-godzinnych. Ale tutaj Kacper patrzy, że tak mało godzin, <laughs> ale no, tak jest. My zazwyczaj chodzimy na 6 godzin.
Zbliżamy się do końca.
To i tak już jest męczące.
To jest męczące, bo tak, bo zazwyczaj jest tak, że jak
Jakby nie patrzeć, to już jest męczące.
Ja tam
mamy na przykład bloki te kliniczne, to było tak, że byliśmy od 8 do 14 w szpitalu na przykład, a potem mamy jeszcze seminaria i wykłady po południu. Więc no, jeśli chodzi, myślę, te nasze kierunki są wymagające pod względem takim czasowym, godzinowym, że mamy bardzo dużo zajęć w ciągu tych 3 lat tych studiów licencjackich.
Chociaż plan bardzo taki, no plan jest bardzo taki zmienny. No i na przykład na trzecim roku u nas jest bardzo dużo takich tygodni wolnych, które są tak po prostu porozrzucane w trakcie roku, co dla jednych osób będzie plusem, bo będą mogli wykorzystać tydzień na coś do zrobienia, a dla innych, jak dla mnie na przykład, to mnie bardzo tak wywala z takiej rutyny, więc czasami trudniej się motywować, jak są te takie tygodnie wolnego.
praktyki śródroczne możesz wtedy zrobić.
Jeszcze raz?
Śródroczne praktyki możesz wtedy zrobić.
No, <laughs> ja już wyrobiłam wszystkie moje śródroczne i wakacyjne.
Ja też. <laughs>
Ale nie, no to ten plan jest po prostu, no, on jest zmienny i to trzeba się z tym liczyć, że to nie są studia, w których łatwo mieć taką stałą pracę, godzina, nie wiem, od 15 do wieczora, bo po prostu czasami się zdarza, że wtedy są jakieś inne zajęcia albo praktyki od rana do wieczora i nie da się tego połączyć.
Czy fajne jest to, że od razu widzimy, jak ten zawód będzie wyglądał, tak? Że faktycznie tutaj na dwunastkę przychodzimy, siedzimy w tym szpitalu, czy w nocy, czy w dzień, czy faktycznie jakieś dłuższe dyżury. No, tak będzie wyglądała praca, więc można od razu skonfrontować się z tą rzeczywistością, stwierdzić, czy taki tryb działania mi pasuje, czy to, co widzę, tak, też mi pasuje, bo też, no, umówmy się, pewną, tak jak tu dziewczyny mówiły, tak jak mówiliśmy na początku, odporność psychiczną trzeba mieć na różne rzeczy, które się dzieją i czasem wraca człowiek do domu, robi wielkie oczy, myśli sobie, co za dyżur.
I moje ostatnie pytanie. Gdzie można pracować po ukończeniu pielęgniarstwa, ratownictwa czy położnictwa? Czy to jest tylko porodówka, czy to jest tylko SOR?
To może ja zacznę, bo już mam prawo wykonywania zawodu, więc to wygląda tak, że dostajemy dyplom ukończenia studiów na kierunku pielęgniarstwo i z tym dyplomem idziemy do Okręgowej Izby Pielęgniarek i Położnych i składamy wniosek o uzyskanie prawa wykonywania zawodu.
Tak.
Po uzyskaniu prawa wykonywania zawodu możemy szukać pracy i naprawdę w pielęgniarstwie tych miejsc pracy jest mnóstwo, bo możemy pracować i w szpitalu, i w przychodni, i w zakładzie opiekuńczo-leczniczym, i w hospicjum, i z dziećmi, i z dorosłymi, i ze starszymi. No naprawdę jest mnóstwo tych opcji. Można pracować przy badaniach klinicznych, można też zostać, można też myśleć o karierze naukowej, o nauczaniu też pielęgniarstwa, więc naprawdę tych możliwości jest bardzo, bardzo dużo.
Kacper?
Aktualnie no, my nie mamy magisterium jeszcze z ratownictwa medycznego. Weszła ustawa pod koniec tamtego roku, w grudniu, w końcu o naszym zawodzie ratownika medycznego, więc w końcu również pewnie uzyskamy to prawo wykonywania zawodu. Póki co formalnie go nie mamy, co nie znaczy, że nie możemy pracować, jak najbardziej możemy pracować, tylko na razie nie jest to tak w pełni uregulowane, jak u choćby koleżanek z pielęgniarstwa. Ale po studiach można pracować w zespołach ratownictwa medycznego, tak, czyli to taki klasyk. Na szpitalnych oddziałach ratunkowych, czasem oddziały intensywnej terapii ratowników medycznych zatrudniają, lotnicze pogotowie ratunkowe, no to jest robota, lata się helikopterem, super sprawa, tak?
Mhm.
Czasem też samolotem, bo samoloty też mają. Do tego wszystkie służby mundurowe bardzo chętnie przyjmują ratowników. Straż pożarna, policja, GOPR, WOPR, no, TOPR. Tak naprawdę jak ktoś lubi robotę, która nie jest nudna, lubi robotę, która jest taka, wiecie, wręcz czasem filmowa, no to ratownictwo medyczne jest fajnym wyborem. Chociaż od razu mówię, że ta praca tak w 99% nie jest filmowa, ale jest ten 1%, gdzie naprawdę akcje są no, niesamowite.
No to u nas, tak jak tutaj zaczęłaś mówić o tej porodówce, myślę, że większość z nas szła na studia z myślą porodowa i to jest jedyna wizja, ale tak nie jest. Tego się dowiedziałyśmy właśnie na studiach, że oczywiście praca w szpitalu, no to jest tak główny, główny kierunek, ale nie tylko porodowa, też ginekologia, położniczo-noworodkowy. Możemy w ogóle iść w same noworodki i odciąć się od dorosłych ludzi, bo dla niektórych to też jest dobre rozwiązanie. Możemy pracować w żłobkach, możemy zająć się edukacją w szkołach rodzenia, czy po prostu edukacją w szkołach, czy edukacją, tak jak tutaj mówiłaś, na po prostu uczyć kolejne pokolenia położnych. Możemy iść w karierę naukową, skończyć magisterkę, zrobić doktorat i robić badania naukowe. Więc tych możliwości jest tak naprawdę dużo, dużo więcej niż sama sala porodowa.